Witam Cię, Jar. Tutaj pytasz się o studia, które sobie wybrałeś. Oczywiście, że tak. Tylko ja bym Ci zaproponował po prostu karierę naukową, mimo to, że jesteś osobą, która ma taką przypadłość, że albo Cię kochają, albo Cię nienawidzą. I to jest podstawa. I dlatego większość Twoich wahań wynika z tego uzależnienia. Nie rozumiesz, dlaczego raz te osoby są Twoimi przyjaciółmi, natychmiast stają się wrogami i na odwrót. Musisz się do tego podejść z wielką dozą po prostu dystans do wszystkich i jak najbardziej. Te studia, które wybrałeś, są doskonałe dla Ciebie. Nawet bardzo dobre, ponieważ bawisz się szczegółem, jesteś bardzo matematyczny i proszę Cię, jeżeli jest możliwość stworzenia kariery naukowej, idź w to całkowicie. Jeżeli nie wybierasz tego kierunku, to w całej okazałości zarządzanie, dyrektorowanie, czy też projektami, wiesz, nie potrafi, bo w tej chwili jest tych kierunków tyle, jest zarządzanie projektem, jest zarządzanie, mnóstwo tego jest. Akurat tutaj mi spadają spod ramion karteczki, ale możesz, z tym, że uważaj, bo w tej chwili masz taki okres na zakładanie rodziny. Musisz to przeczekać, ponieważ jesteś bardzo młodym człowiekiem i radzę ci, otwórz karierę. Nie ociągaj się z własnością swoją. Jeżeli rodzina chce ci darować to mieszkanie, czy masz możliwość załatwienia sobie tego mieszkania, załatwiaj. Załatwiaj. Absolutnie nie stawiaj oporu, że teraz to nie, bo nie będziesz miał finansów. Bierz to, co ci daje świat. To jest najważniejsze. Trzymaj się, powodzenia. Jar. Bardzo dobrze idziesz, bardzo dobrze myślisz. I co najważniejsze, do przodu. <laughs> Trzymaj się, cześć.